Tylko młynek do kawy jeszcze miele ziarenka, tylko w młynku do kawy jeszcze nie śpi piosenka.
Spodek. Spodek jest zawsze pod spodem. Stają na nim po kolei wszystkie szklanki. Depczą go, przytłaczają swoim ciężarem i każda, która tylko stanie, woła do niego od razu z góry. Moje na wierzchu. Zyk, zyk, marchewka. Zyk, zyk, marchewka. Ale chociaż codziennie tak wołają, spodek milczy. I nie narzeka nawet wtedy, kiedy wlewają do szklanek kawę, która jest czarna jak noc i przez którą nic nie można zobaczyć. Łyżeczki traktują go jak podpórkę, opierają się na nim, brudzą go czarnymi kroplami kawy. A on nic. Nie skarży się i tylko czeka na swój dzień. Bo wie, że kiedyś on będzie górą, że przykryją nim szklankę parującej kawy i poproszą: pilnuj, żeby ciepło nie uciekło. A wtedy on po raz pierwszy w życiu popatrzy na szklankę z góry i powie: widzisz, nareszcie moje na wierzchu. A może nawet nie powie, tylko sobie tak pomyśli.